Family Village Life. Serdecznie Was witam w kolejnym filmie. A co dzisiaj? Co dzisiaj u nas? Dzisiaj robimy pierwsze wysiewy. Połowa lutego 2023. Startujemy z sianiem. Na pierwszy ogień papryka. Chili cayenne, chili japaleo, nasionka z moich zbiorów długich, czerwonych, słodkich papryk oraz takich grubiutkich, krępatych, zielonych i żółtych. Dalej seler korzeniowy, seler naciowy, por i czerwone pelargonie. To już dzisiaj. Zapraszam serdecznie. Dzisiaj będę wysiewać w paletkach 40-komorowych. Mam tutaj zestaw 5 paletek zakupione w B&Q. Koszt dokładnie na chwilę luty 2023 to 3 funty i 70 pensów. Do tego mam oczywiście nasionka przygotowane. Przygotowana ziemia ogrodowa do warzyw i troszeczkę kompostu organicznego. Będę to wszystko robić w takiej tacy specjalnej ogrodowej, żeby się nie nabrudziło. Wykonuję to w domu, nie mam budynku z zewnątrz, ani miejsca stołu w szklarni, żeby coś takiego zrobić, więc wszystko odbywa się w domu. Taca ma front i boki wyższe. Bardzo fajnie się w tym robi. Jeżeli macie możliwość, to polecam. A co do tego domieszam? Co domieszam do ziemi i do kompostu? Domieszam perlit, który też udało mi się tutaj zdobyć. Więc teraz wszystkie trzy składniki tylko muszę wymieszać ze sobą. Dosypałam perlitu, teraz to wszystko wymieszam. Jeżeli zauważę, że tego perlitu jest za mało, po prostu dosypię i tyle. Wszystko teraz musi zostać dobrze wymieszane. Ziemia z kompostem i perlit. Ja tak zadecydowałam, że sobie jeszcze kompostu dorzucę, ponieważ mamy go. Kupiliśmy kilka ton, będzie nam potrzebny do ogrodu. Jest to kompost sprawdzony, organiczny, zakupiony z kompostowni, która wykonuje wyłącznie organiczne komposty. W ogóle nie musiałby ten kompost być, myślę. Myślę, że ta ziemia dałaby radę. Jeżeli by to była typowa ziemia do siewu sadzonek, do rozsad, to myślę, że obyłoby się też bez kompostu, bo miałyby to wszystkie swoje właściwości, witaminy i minerały, ale dodałam, bo mam. Dodałam, bo mam. Do tego perlit, żeby mi fajnie trzymał wilgoć. Perlit dodawałam też w zeszłym roku, ale bodajże nie dodawałam kompostu, bo jeszcze na tym etapie nie miałam kupionego. Także poszła w ruch tylko ziemia ogrodowa i perlit. W tym roku troszeczkę domieszam kompostu i zobaczymy, czy lepiej, czy gorzej to wszystko wyjdzie w praniu, prawda?
Nie chcę żadnych grudek, nie chcę takich zbić ziemi, a ta ziemia do siewu, ta właśnie ogrodnicza, ona lubi być taka mokra, wilgotna i często zbita, bo oczywiście kompościk jest suchy i sypki, ale ta ziemia, widzicie jakie bryły, ja muszę je niektóre rozbić. Nie chcę tego w swoich mini doniczkach, bo utrudni to wzrost, więc tak mi się wydaje, utrudniłoby troszeczkę wzrost albo spowolniło. Nie chcę tego, rozbijam to na drobne, wolę mieć takie sypkie i w miarę jedna konsystencja. Wydaje mi się, że tego perlitu w sam raz, więc nie będę już dosypywać. Na moje oko wydaje mi się, że jest ok. Gdzieniegdzie go widzę, napełniam komory. W miarę jak zapełniłam komory, troszeczkę wklepię je palcami, żeby nie była ta ziemia w powietrzu. Wydawałoby się, że już ta najbrudniejsza część pracy za mną. Wypełniłam wszystkie 5 multipalet, a to dlatego, że wiecie, policzyłam sobie mniej więcej, ile potrzebuję papryczek, ile potrzebuję selerów. Natomiast mam dwie paczki pelargonii z nasion kupnych, dlatego chcę je wszystkie wysiać, a nie wiem, ile jest w środku, więc może się to wszystko przydać, a jeżeli nie, to odłożę na następny siew, bo przecież sezon dopiero się zaczął. Co robię w kroku następnym, gdy ziemię już mam tutaj? Otóż podlewam te komory. I później, jak już wsadzę ziarenko, to już wtedy nie podlewam niczym, nie pryskam wodą, poczekam, aż delikatnie przeschnie i powiedzmy za 2-3 dni psikaczem podleję dopiero sadzonki. Taki mam sposób i wiecie, sposobów jest mnóstwo, technik jest mnóstwo, to jest bardzo ok, ja to bardzo szanuję. Wybrałam sposób, który ja robię, który się sprawdza, który lubię i dla mnie jest bardzo wygodny. Dlatego teraz idę po wodę i te komory będą polane wodą. Mini doniczki zostały podlane i teraz muszę już myśleć z wyprzedzeniem, wiedząc o tym, że będę podpisywać, co w danej komorze jest zasiane. Nie mam takich pisaków, takich wiecie, białych, żeby się oznaczyło na tym szarym, dlatego będę po prostu przyklejać albo na taśmie malarskiej i podpis, albo na papierku i zwykłą taśmą i podpis. Muszę z wyprzedzeniem się przygotować do tego, dlatego w tej kolejności namoczony ręcznik papierowy i jadę z czyszczeniem tych boków. I będę sobie mogła na czystej powierzchni podpisać, co jest w danym miejscu posiane.
Podpisałam to sobie w miarę czytelnie, taśma i papier, bo niestety nie znalazłam tych takich trwałych, permanentnych markerów. Pięknie może nie jest, ale mam nadzieję praktycznie. A jak już roślina urośnie, no to bardziej widzę, co to jest. Na początku jest najciężej, przecież one wszystkie takie podobne. <laughs> Ok, co jest następne w tym procesie? Co ja robię teraz? Najpierw sobie robię takie dziurki, żeby sobie powrzucać te nasionka, bo powiem Wam szczerze, że jeżeli mogę, ja wiem, że można wysiewać do tacek, że można rzutem wysiać, tak, fajnie, tak, ja tak faktycznie niektóre warzywa wysiewam, natomiast te, które mogę i te, które są w miarę takiej wielkości, że jestem w stanie je oddzielić i wsadzić sobie osobno do takiej multipalety, to po prostu to robię wyłącznie, żeby sobie potem ograniczyć, zminimalizować kompletnie pikowanie, czas, który poświęcam na pikowanie. Więc z tymi tutaj, co mam, ja się będę starać ucelować w multipaletę po jednym ziarenku. Potrzebny jakiś tam szpikulec, żeby wbić się i wytworzyć sobie fajnie, bo palec troszeczkę za wielki zrobi Wam dół niepotrzebnie wielki i potrzebujecie coś malutkiego. Oczywiście, że mam szpikulec, oczywiście, że mam fajny, drewniany, wyfrezowany ze sklepu ogrodniczego. Gdzie jest? Nie wiem, nikt tego nie wie, zawsze jak potrzebuję, to nie jest w ogóle pod ręką, dlatego użyję starej kredki dzieci i jadę sobie po kolei w miarę na środku takie dziurki, że jak potem wysypię sobie ziarenko na dłoń, to już potem szybki proces, bo po prostu po jednym oddzielonym ziarenku wrzucam do dołeczka. Po kolei tak muszę zrobić w każdym otworku. Patrzcie, jak szybko idzie. To naprawdę idzie szybko, jak macie system. Pierwsza na odstrzał idzie chili cayenne. Nie potrzebuję tego dużo. Wymyśliłam, może z 5 sadzonek z tego zrobię. Ziarenka niewielkie, ale zobaczcie, paprykę dość, dość łatwo oddzielić, jest pojedyncze, więc z tym nie ma problemu. Chciałoby się więcej tych papryk, ale wiecie, maksymalnie już co mogę. No nie rozciągnę tunela, chociażbym chciała. Mam jakąś tam wyliczoną liczbę na papryki. Większość oczywiście zajmą mi pomidory, więc w polu nie sadzę nic z papryk, ponieważ tutaj mi nie wyjdzie. Dlatego skupiam się tylko na tym miejscu, które mam w tunelu. Cayenne ląduje po jednym ziarenku w 5 komorach.
Następna, druga odmiana chili, jalapeno. I dokładnie ten sam manewr do wytłoczonych otworków ląduje chili jalapeno. Następny jest por. Około 20 myślę wysieję. W zeszłym roku por mi się super udał. Liczę na dobre plony w tym roku, mimo że ta odmiana jest inna niż z zeszłego sezonu. I teraz jak sobie rozsypałam tego pora na ręce, to sobie przypomniałam, jakie to są mikronasionka i że ja w zeszłym roku siałam rzutowo na takiej tacy, a później pikowałam. Co ja sobie myślałam, żeby wystartować z taką paletą w tym roku? No nic, podziubiemy to. Nawet nie będzie widać, jak ja to będę sypać, bo to jest maleństwo i to jest czarny kolor nasionko. Seler naciowy, myślę, że starczy mi około 10 sztuk, aczkolwiek to jest trudna, trudna uprawa tego selera, więc nie wiem, jak mi wyjdzie w tym roku. Bardzo długo mi rósł, było naprawdę już późna jesień, początek zimy, jak on w ogóle dociągnął do takiej wielkości i do takiego wyglądu, jaki oczekiwałam. No nie wiem, startujemy w lutym, zobaczymy. Dam mu szansę, może potrzebuję wcześniej, może potrzebuję dłużej. Ok, to już Was uprzedzam, że seler naciowy ma takie ziarenka jak mak, albo bym powiedziała nawet mniejsze. Już mogę zapomnieć o tych otworkach pojedynczych w paletce. Niestety będę go siała rzutowo do takiej paletki. Kilka po prostu sztuk, szczyptę taką rzucę i czeka mnie pikowanie niestety tego selera. No zobaczcie, maciupeńki jest. Pierwsza paletka gotowa. W tym momencie wystarczy tylko zasypać te dziurki, ten otwór i delikatnie tak przyklepać. Nie na siłę, nie mocować się, delikatnie, żebyście tylko zamknęli ten otwór, gdzie jest nasionko. Następną sobie zrobię pelargonię, kwiat dla odmiany po warzywach. Przygotowałam całą tackę, bo nie wiem, ile się nasionek spodziewać, a wysadzę sobie, wysieję sobie te dwie paczki, więc im więcej, tym lepiej. Tu taka ciekawostka, bo otworzyłam opakowanie i zobaczcie, mam znacznik. No, klasa, klasa, fajnie. Przyda się, lepszy od tych moich nalepek.
Ok, mam dwie wiadomości. Jedna dobra, druga zła. W sumie trzy i chyba dwie złe. Nasionek jest tylko tyle. Naliczyłam się 17 sztuk. Dobra wiadomość jest taka, że są takiego rozmiaru, że spokojnie, spokojnie pójdą jako pojedyncze w paletę. Nie muszę ich rozsiewać rzutowo i potem pikować. Spokojnie pójdzie jedno ziarenko na jedną paletę. No i druga ta zła wiadomość, one są jakieś złote, one są czymś powleczone. Słyszałam o tym, że nasiona niektóre są czymś powleczone, nieraz jest to kolor zielony, nieraz jest to kolor złoty, więc pewnie inny składnik. No te ewidentnie są czymś pociągnięte. Wygląda to, jakbyście pociągnęli sprayem złotym farbą. Co to za cudo? Nie wiem, muszę poczytać. No ale takie kwiaty mam, takie wsadzę. Pewnie F1. Następny leci seler korzeniowy i ten sam system. Jeżeli ten seler, o ile dobrze pamiętam, ma takie drobnice, takie bardzo malutkie ziarenka jak seler naciowy, no to niestety ginę jak ciotka w Czechach i muszę posypać troszeczkę tutaj w tych paletkach. Pojedynczo to raczej nie mam szans. Tak, jest drobnica. Seler jest taka drobnica, więc będę musiała troszeczkę w szczyptę wziąć i posypać w danej paletce. Ale jest znacznik, więc widzę nazwę i fajny, trwały znacznik. I królowa dzisiejszego odcinka, czerwona papryka długa i słodka z Lidla. Ona jest super plenna i strasznie fajnie smakuje, fajnie rośnie, dlatego jej będę mieć najwięcej. Podzielę tą paletkę na tą czerwoną, na żółtą, tą grubaśną i na zieloną. Te nasionka to już moja własna robota z moich warzyw z zeszłego sezonu i dokładnie ten sam system. Podlałam te komory, później używając ołówka zrobiłam małe otworki i pojedyncze ziarenko startuje do każdego otworku. Tutaj trafiło mi się takie ziarenko, zobaczcie, nasionko z jakąś plamą. Ja je wyrzucę i w ogóle omijam, jeżeli mam takie zebrane nasiona z jakichś warzyw, omijam jakieś takie dziwne, skręcone, zdeformowane albo właśnie z takimi dziwnymi plamami, odróżniające się od innych. Wyrzucam, ponieważ obawiam się, że może mi z tego nie wyjść i szkoda mojego zachodu. Takie najładniejsze tylko używam.
Obok tej papryczki wysieję paprykę żółtą. Taka typowa, standardowa, kształt pękaty. Nie jest to długa papryka. I nie jest to mega słodka. Standard, to nie jest pikantna. Żółtych wysieję około 15 i dokładnie ten sam manewr. Po jednej do każdej komory. I w ostatnich komorach plan był zasiać grubą, pękatą, zieloną paprykę, jaką miałam w zeszłym roku. Aczkolwiek zmieniłam zdanie i znalazłam nasiona papryki pomarańczowej, która wydaje mi się bardziej o walorach smakowych lepsza, więc startuję z pomarańczową, a dlaczego nie? W tym roku nie będzie zielonej. I to już ostatnie moje nasionka, które posiałam dzisiaj. Lądują w pudełku z resztą, które zrobiłam dzisiaj. Efekt końcowy. Zamknęłam się w sumie w 4 paletach i to w jednej z tych palet chyba nie mam do końca nasiane. Chyba tutaj w tych pelargoniach zostało mi jeszcze miejsca na coś innego, bo no widzieliście ile ziarenek, jak kot napłakał, więc nawet nie zapełniłam tej 40 tymi pelargoniami. Ale reszta jest pełna. No zapytacie, no dopiero mówiła, tunel nie pomieści, a tu tyle wysiane. Słuchajcie, wysiać można, a ile wzejdzie? No właśnie. Jeżeli wam nie wzejdą wszystkie, to oczywiście startujecie z tym, co wyrosło. Natomiast jeżeli jest taki sezon, że wam fajnie wszystkie bujnęły, wybiły wszystkie, wyrosły, to uwierzcie mi, większość będzie fajnych, będzie dużych, będzie zdrowych, ale będą jakieś tam lebiotki po drodze, przechylające się na wietrze i jeżeli ruszycie z tymi sadzonkami później do tuneli czy w pole, wtedy podejmujecie decyzję na bazie tego, jaki metraż posiadacie, ile potrzebujecie, na co wam to jest i decydujecie, czy w ogóle sadzicie te lebiotki. Ponieważ ja posadziłam pomidory pierwszy raz w zeszłym sezonie, posadziłam pierwszy raz w sezonie zeszłego roku papryki i te właśnie najsłabsze okazy, no niestety, ale poszły na zmarnowanie. Nikt takiego przecież nie chce, ja też takiego nie chcę i daję szansę tym najzdrowszym, tym na bardziej zielonym, na grubych łodygach, zdrowym, więc no, naturalna selekcja, moi drodzy, zawsze sobie parę więcej sypnijcie i będziecie mieć potem decyzję na końcu, bo jeżeli mi zostało oczywiście, to robiłam zamianki. Bardzo, bardzo bujnął mi por. Pierwszy raz sadziłam i słuchajcie, tak pięknie wyszedł. Natomiast koleżance nie bardzo. Dlatego ja jej dałam tego pora, ona mi dała inne warzywo, z którym mi nie poszło i tak to wszystko działa. Dlatego jak najbardziej, troszeczkę więcej, o parę sadzonek więcej, nie mówię multum, ale parę. I wtedy zobaczycie, bo nawet jak nie będziecie mieć 100% wyjścia z tych sadzonek, to zawsze coś wybierzecie i nie zostaniecie z niczym. Nie zostaniecie z niczym na koniec, żebyście mieli po prostu co wsadzić. Dlatego ja tak działam. Parę ekstra zawsze tutaj jest. Tyle na dzisiaj. Sezon oficjalnie rozpoczęty. Ręce brudne z ziemi. Teraz czas na kawę. Słuchajcie, wspaniałego sezonu Wam życzę. Udanych plonów, zdrowych, silnych roślin. Dzielcie się ze mną różnymi tipami, różnymi poradami. Jak Wy to widzicie, jak Wy to robicie. Czy podoba Wam się system, jakim ja to robię? Co mogłabym zrobić lepiej? Bo oczywiście zaczynam z tym wszystkim. Ciągle się uczę i chłonę wiedzę jak gąbka. Zapraszam Was do subskrypcji tego kanału. Będziecie na bieżąco z moimi filmami. Do lajkowania filmu, jeśli Wam się podobał. I oczywiście do atakowania mnie komentarzami, różnymi pytaniami, stwierdzeniami, na które bardzo czekam i cieszę się z każdego. Dziękuję Wam serdecznie. Miłego dnia, kochani. Do zobaczenia.